Te jesienno-zimowe wieczory potrafią się trochę dłużyć, więc dlaczego by nie osłodzić sobie trochę tego czasu? Cześć! Zapraszam Cię na takie fajne, jesienne ciasto ze świeżą żurawiną. Przygotuj składniki suche, czyli w misce wymieszaj ze sobą przesianą przez sitko mąkę pszenną, proszek do pieczenia oraz sól. W drugiej misce umieść pokrojone miękkie masło w temperaturze pokojowej i wsyp cukier. Miksuj na średnich obrotach przez kilka minut, aż masło z cukrem ładnie się połączą. Następnie wbij jajka oraz dodaj ekstrakt waniliowy i ponownie dobrze wszystko zmiksuj na gładką, lekko puszystą masę. Potem dodaj mniej więcej połowę składników suchych do tej masy i zmiksuj, aż składniki się połączą. Następnie dodaj kwaśną śmietanę 12% oraz mleko i ponownie wszystko zmiksuj aż do połączenia składników. Dodaj do masy pozostałą część suchych składników i znowu zmiksuj, aż powstanie jednolite ciasto. Pamiętaj, aby miksować tylko do czasu, aż składniki wyraźnie się połączą, ale nie dłużej. No i potem dodaj do tego ciasta żurawinę i dobrze przemieszaj wszystko łyżką, aby żurawina połączyła się z ciastem. Wysmaruj niewielką formę do ciasta masłem i posyp ją delikatnie bułką tartą albo mąką i przełóż ciasto do formy. Wyrównaj ciasto. Przygotuj kruszonkę z miękkiego masła, mąki, cukru i płatków migdałowych, rozcierając składniki palcami. Posyp nią wierzch ciasta, delikatnie dociskając łyżką. Piecz w piekarniku nagrzanym do 180 stopni góra-dół przez 60-65 minut. Po tym czasie zrób test suchego patyczka. Pamiętaj, aby po około 35 minutach pieczenia przykryć ciasto papierem do pieczenia lub folią aluminiową, aby wierzch się nie przypiekł. Po upieczeniu odczekaj co najmniej 30 minut przed podaniem. Życzę smacznego i fajnie spędzonego, błogosławionego dnia.